Witamy w kolejnym odcineczku. Teraz będziemy jechać z Andariel. Z tej strony Wafcio z kanału Pograne oraz
Koko z kanału Coconut the Player. No to co?
będziemy wchodzić do katakumb, no i pojedziemy sobie z Andariel i w końcu drugi akt.
4 poziomy jest nasz.
Nie wskrzesiłem sobie najemnika, ale jedziemy. Dajcie znać widzowie, jak nas słychać.
Ale...
Pytamy po raz kolejny na początku filmiku, bo nie wiemy, czy mikrofony są dobrze ustawione. Za dużo opcji w konsoli nie ma. Jak coś, to proszę o komentarz.
No ja teraz też trochę zmieniałem, trochę ciszej dawałem.
No. Jest to poziom normalny, no dopiero zaczęliśmy grać. Wiadomo, gra miała od wczoraj premierkę, więc powolutku do przodu, no.
Wczoraj pojęcie względne, zależy kiedy włączysz filmik.
No, powiedzmy, no ale wszyscy, no w sumie tak, no. Ciach. Hajsy, hajsy.
Tam mi wszystko zabrał, nie?
Przypadkiem. Hajsy, hajsy. Talizman se weź.
No oczywiście, że coś. Tego nie chcę.
Jedziemy dalej. A ja nie mam many. Szaman, ciach. To nie tutaj, wrong way, tak zwany.
No. Pamiętaj, że na dwójce będzie teleport.
Ja wiem, tylko trzeba tam dojść, nie? Andariel to będzie prosta, nie no, na normalu to...
No tak, kowal trzy strzały. Sądzę, że będziemy się z tym Radamentem bardziej męczyć niż...
No, może tak być. Kapliczka zdrowia to i tak można wziąć.
A ciekawe, na którym skończymy. Który masz level?
W tej chwili 13. Powinienem mieć 18, tak prawilnie by to było, ale...
Ja też. Nie no, 14 i skończysz to.
Coś, ty zaraz mam 14.
No i co myślisz, że wbierzesz jeszcze więcej leveli?
Kurde, dziwnie się te skille i tak mi rzuca, te pułapki też. To jest takie chybił trafił, nie?
Częściej trafił.
O, miksturka many to dobrze.
Teraz leczenia wezmę.
Jedziemy dalej. No co ja mam tak mało życia? Co tu się stało się? Myszką byłoby dużo łatwiej, powiem ci, naprawdę. Wiem, że po raz kolejny marudzę w filmiku, ale...
Może da się podłączyć.
No myszkę da się podłączyć do konsoli, nie będę jeszcze myszki podłączał, ty. Kupiłem konsolę, a będę miał podłączone wszystko jak do kompa, nie?
I tak nie ma nawet tyle USB.
Co nie ma?
Tyle USB w konsoli.
No. Ja walczę ze złotym, wiesz?
A gdzie? Bo ja już... To już lecę do ciebie.
Co tu się dzieje?
Bo oni mnie te... O, level up. Ja mam same mikstury leczenia, gdzie jest postać? Aha, bo ja miałem jechać w siłę i w zręczność trochę, więc...
Za mało many.
Umiejętności, pułapki. Poczekaj, mam nową.
Ty co chwilę masz coś nowego, nie?
Strzela 5 razy, a tu jest pułapka, która wyzwala falę ognia. Ale przecież ja w ogień nie wchodzę, ty, bo ja bym się zawiesił, ty, ale bym narobił. Przepisz umiejętność i to se damy na R1, dobra.
Znalazłem zejście.
Gdzieś ty tam już polazł?
No już mam następne.
O, co masz następny poziom?
Mhm.
Czemu nie wiem, którędy iść, bo oczywiście mapy nie widzę, nie?
Prosto, prosto, prosto.
No cisnę, cisnę, cisnę. Teraz portal trzeba znaleźć.
Si. Kurde, coś zebrałem jeszcze. Dobrze nie spadłeś, to zebrałem. A nie chciałem.
No to dobrze, no. Nie narzekaj.
A w ogóle w Diablo 2 jak wypadnie złoty item, to jakoś to widać lepiej?
Jak co?
Jak wypada złoty item, nie?
Tak, no co ty nie pamiętasz?
No nie no, ja pamiętam z trójki, że jest taka gwiazdka wtedy na mapie.
Ty, ja nie mam many, nie?
Ja też. A to jest jakiś kozak.
I nic nie zrobię, wiesz co jest? Mogę tu umrzeć po prostu.
O, wow, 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 wow. O, wbiłem level, to mi się mana odnowiła. Ty, zginę zaraz.
Nie no, może tak źle nie będzie, nie?
Otwórz portal, otwórz portal. Ja zginę.
Tak? Niedobrze to poszło, panie Hawranek, bardzo niedobrze. Po co mi takie bzdury? W ogóle nie mam nawet pół potki many, nie? I bardzo dużo mi ten skill je, poczekaj. Bardzo dużo.
Ja idę na chwilę do miasta. Bo idę po potki.
No dobra, to ja idę w twój portal, no. Pamiętaj, że wszedłem w twój portal. A chociaż tam mój też jest przecież.
Mhm.
Dzień dobry.
A, nie zidentyfikowałem sobie rzeczy.
No co zrobisz? Nic nie zrobisz, no. Dobra, tak będzie. 6 portali mam. Może być.
Siła 25. Braknie. No trudno.
Kurwa, gdzie ja wszedłem? To musisz w mój portal wejść.
Dobra.
Nie tutaj.
Co ty tam się tak przymuliłeś?
No czekaj, no bo ten...
Bo co?
Robię zapasy.
A jak płonie ognisko teraz? Ostro.
W który portal ma wejść?
Kurczaczek jakiś śmieszny.
W twój.
Tak.
Dobra.
Dobra, idziemy dalej.
A, czekaj, jeszcze z kilo mam.
Trzeba portal znaleźć.
Znajdziemy.
To ja wiem, że znajdziemy.
Pająki, fuj, fuj. Stresują mnie te twoje pułapki, bo już myślę, że jest jakiś wymiatacz i nawala jakimiś tymi piorunami.
Czemu? A to są moje, chłopie.
Potrzebuję many.
Myk, myk. Jest elegancko.
Za mało many.
Za mało many.
Standardowy tekst. O, jest portal. Elegancko.
No to co? No to trzeba teraz lecieć, żeby znaleźć czwarty poziom.
No, ciśniemy dalej.
Szaman, szaman.
Ale teraz sobie w postaci zobaczę damage. Aha, już mi tym poszło. No i tak, widzowie, trochę się przymuliliśmy, ale powiedzmy, że skupiamy się, żeby szybko znaleźć Andariel.
No.
O, jest zejście na dół.
Skupiamy się już. Ja zginąłem. Muszę się bardzo skupić.
No bo to czarka ten, no co ty chcesz, ty?
Tak jeszcze będę musiał do miasta wrócić przed Andariel, bo...
No dobrze, gdzie tam jeszcze?
O, kostur.
To dla ciebie, nie? Popatrz sobie.
Nie mam zwojów, to nie zobaczę teraz. Jak pusto, no.
Tu jak pusto, chyba poszli spać. Tu nikogo nie ma, nie?
Ty grałeś? O, dobra, mam.
Co masz?
Przeciwników.
Ja też. Bardzo dużo many to zabiera.
Ty, ale to coś wymiatacze są. Ginę.
To kurde, coś słabo te.
No ja nie mam potionu, ani pół, nie mam ani życia, ani mamy. Ja muszę iść do miasta.
Co tu jest jakiś złoty, czy co, że tu się tak dzieje?
Jest złoty, no. Ja do miasta poszedłem.
Co?
Ta, jest złoty.
No właśnie widzę, że tu są jakieś problemy. Ja nie mam many, nie?
Dlatego ja poszedłem do miasta.
Aż wstyd. No, co my tu robimy teraz? Ja też idę do miasta, bo ja nie mam many.
Przynajmniej nie zginąłem.
Uważaj, bo oni są wszyscy przy portalu, nie? Kurwa, to tak nie może być, nie?
Eteryczny.
Dam ci coś, chcesz? No, zobacz sobie to.
Czekaj.
Te potki muszę przekładać. No, to jest troszeczkę tragedia, no ale... Nie jest źle. Bywało gorzej klaskali.
Co mi dajesz?
No zobacz sobie, leży tam przy akarze.
Nie, sprzedaję.
Dobra, i chodź w portal, bo ty musisz pierwszy wejść, tylko tam są, pamiętaj, ziomeczki od razu. Więc nie można się tu przemulić zbytnio.
Czemu ja w pierwszy, jak ja wejdę, to się zamknie portal?
Aha, no to ja wchodzę.
No, wskakuj tam.
No już wszedłem. Bez sensu się te pułapki rzuca, nie? Mega mi się to nie podoba. Ona już potrzebuje many, nie? O, różdżka, coś dla ciebie.
Widzę.
Tak to go będę 10 lat bił, nie? Coś jest nie tak, nie?
W sensie?
Że tak nagle tak ciężko jest. Przecież tu się nic nie dzieje. No to Andariel to my zabijemy chyba nie wiem kiedy, nie? Na tych postaciach, nie? No i idziemy dalej. O Jezus.
Ps, ja nie mam many, nie?
Spokojnie, oni stamtąd nie wyjdą, to i tak jest po nich. Lej go, ciach, mat, ciach, mat, ciach, ciach, ciach. No i tyle.
Nie wiem, czy jest sens biegać, czy nie lepiej iść po potionki.
Gdzie biega, co biegać iść?
Czy nie wrócić po potionki?
A już?
No bo nic nie mam.
Ty tu przyjdź, bo tu są ci znowu.
No to czym jak ja nie mam? O, padła.
O, wypadła, widzisz? Teraz tutaj będzie... O, zobacz jak fajnie.
Tylko tutaj jest ślepa uliczka.
A to już jest trójka.
Ciśniemy.
Myślałem, że dwójka.
Tak. Czekaj, zabije ich ta pułapka sama? Tak. Żeby przypadkiem mnie nie szczyściło.
Jakiś pas zebrałem bez sensu.
A później sobie sprawdzisz.
Potrzebuję many.
Gul wyszedł jeszcze. Patrz, ile go bije, nie?
Dobra, mam na czwórkę.
Poczekaj, bo go tydzień biłem, nie? Dobra, ciśniemy dalej.
Shopping, wrapping.
A, Andariel.
Si, to już.
To będzie szybki filmik. No i takie są czasami, nie?
A no.
A co mi spotek? Jak ja i tak ich nie zdążę użyć.
Czemu?
Mogłem sobie w to wjechać może. Tylko to, ale jak to jest od ognia? Co ja cały czas mówię w ogóle? Koszt many.
I który mam level? 14, mówię.
Ja mam 15.
Ja mam 14.
14, sorry. Dobra, idziemy. Także jedziemy teraz z Andariel, pewnie się pomęczymy.
Czekaj chwilę.
Ja włączę portal. Czy włączasz portal?
Jeszcze czekaj chwilę, bo ja jeszcze sobie nic nie kupiłem.
Czekaj, ja sobie tą pułapkę muszę sprawdzić. Ona jest. I ona ma ich rozwalić wszystkich. No jak to inaczej ma być? No, to trzeba to z kombu.
Nie tutaj.
Ale coś nie bardzo. Przyjdziesz tu?
No już do sekunda. Ty już walczysz?
No nie, tu ze stworkami tylko.
No dobra, kocho.
Tu się nic nie dzieje.
To jest jakiś złoty.
Teraz i tak trzeba będzie jeszcze raz iść po potki, wiesz. Dopiero będzie... O, mi przymuliło coś. To jakiś złoty chodzi, nie? Śmierdziel.
Ale jest dobrze, ale mi się odbija. No i co, jeszcze szamanek tu jest.
No.
O ty niedobry szamanku.
Szamanów trzeba cisnąć.
Co? Czyścimy to, jakbyśmy grali co najmniej na piekle, kurwa.
No kurde. Co, wracamy po miksturki?
Nie? Co? A. Miksturki, to i tak ileż tych miksturek wezmę? 4, bo... No dobra, tu się nic nie dzieje, po co mi to? Niepotrzebne mi to. Potków trzeba kupić, many. 2 życia, no i tyle, no.
Jedziemy z nią.
Wskrzesić to... Gdzie my weszliśmy? Aha, w ten, dobra.
No tu. Ty wszedłeś w mój, ja w twój.
Dobra.
Gotów?
Tak, no chodź, jedziemy z nią, nie no, co tu robić, no. Halo, mordo.
Idzie.
Wiesz, my też, no wiesz jak my gramy, na padakę zamiast, wiesz, my musimy z dystansu bić, nie? Pułapki mają same ją dojeżdżać. I tyle.
Pół życia już ma.
Tylko jak śmiesznie się w nią celuje, nie? I ja. Biega sobie sama. I chce mnie dojechać. Szaman mnie denerwuje. I Andariel to nam wiadomo, nic nie da, nie?
No zobaczymy. To ja już nie mam many, nie?
Z całej się wystrzelałeś?
No. I z many, i z potków życia. Ja bym musiał do miasta wracać. Wiesz, ile mam życia? Jeden. Zginąłem.
To ty gadasz.
No.
To wracaj, to jej nie zabijam.
Nie no, zabijaj je.
Tak, jeszcze żebym miał życia. Lubisz ginąć tą czarodziejką, widzę.
No bo nieprzyzwyczajony jestem do takich miękkich postaci.
A. Dobra, już jest po niej, nie?
Ja nie mam many.
No jeszcze. W portal se wszedłem, dobry jestem?
Ty nie zostawiaj mnie. Bo ona mnie goni.
No ja nie mam many.
Też nie mam.
Jaka popeluna.
Uch.
No. A, bzdury same.
Z farcikiem.
Ty, bo zaraz to zginę, nie?
Dobra, to wszystko zabieram, jak nic nie chcę. <laughs> Nie no, tarczą.
Nie mam nawet...
Królowa upadła.
Może ten kozik se zobacz.
Nie mam nawet pół potki. O, mikstura leczenia. To coś trzeba by jeszcze zobaczyć.
Nie zbierałeś tego, co tu było.
Szamanka.
No dobra. To ja w portal teraz wszedłem. Ja dupię.
Dobra, bo ty...
Ty, bo będę wchodził i wychodził w portal, nie?
Głupia kot. Czemu?
<laughs> Bo obok leży żółty przedmiot i go nie mogę zabrać.
Tak? A to i tak już nie ma po co chodzić. Dobra, idę stąd do miasta, no bo co tu będziemy robić?
No bo to już nic nie będzie, nie?
No, także widzicie widzowie, troszeczkę nam to marnie poszło, no ale to jest... Ja pierwszy raz gram zabójczynią, a kokos czarką, a poza tym...
Najlepsza czarodziejka w mieście.
A poza tym to jest i tak. Na normalu to się nie liczy, to trzeba przejść sobie po prostu grę na razie na spokojnie. Po co ją wskrzeszałem, jak mi teraz potrzebna jest ta nowa? No ale dobra. Handelek. Co ty wszystko zabrałeś z Andariel?
Ta, ale już ci daję. Podzielę się.
Nie kupuj tu potek, bo potki się kupi w drugim akcie.
W drugim akcie nie mam potek.
Czemu nie ma?
No nie wiem.
Aha, no a co ty mi dajesz? Po co mi to?
To i nie wiem, czy ty rzucasz siekierami, czy nie.
No nie rzucam, ale po co mi takie coś, jak ja chodzę z tym? Wiesz, ja mam z...
Ale
No nie chcę tego, weź se to na razie.
ja nie chcę tego, mi się to nie przyda. To sprzedaj to.
Czemu?
O, nóż mi się przydał.
On by chciał, żebyśmy płynęli idź na wschód, ale bo cinematic jak nam się włączy, to i tak się chyba nie będzie dało nagrywać filmu, nie?
A powiem ci szczerze, że nie wiem.
Raczej nie, tak mi się wydaje. A czyli muszę tu potki kupić, bo na razie w drugim akcie nie będzie, nie?
A może tak być. Tam dopiero chyba później, jak się troszkę odblokuje, to...
Bo nie wiem, co robimy teraz z filmikiem. Czy puszczamy to i cinematic przejdzie, czy nam wyłączy wideo, czy nie, bo...
Zobaczymy, no spróbujmy.
No to jak coś, to zakończymy filmik bez pożegnania, no bo przecież jak to zrobimy? A nie, no to będzie, nie wiem, czy będzie przerywnik, czy...
No nie wiem. To zobaczymy. W razie czego to do następnego, jak nie, to będzie teraz filmik.
A jeżeli nie, no to...
To zobaczymy sobie jeszcze Cinematica i... Chociaż po co nam Cinematica?
I zakończ.
Nie, powinniśmy zakończyć, a po co Cinematica puszczać?
No dobra, no.
Czy jak myślisz?
No już jak, no zadecydujmy.
Kamień, papier, nożyce. Nie, no nie wiem, no co?
No dobra, to dzięki widzowie za oglądanie i widzimy się już na pustyni.
No, dawaj. Proszę dawać suby, łapki w górę i komentarze, czy ten w ogóle dźwięk jest dobrze, jak wam się podoba.
Dziękuję.
Spokojnie, niedługo będą lepsze itemy i dopiero będzie sieczka, a poza tym no sterowanie na padzie, trzeba do tego się naprawdę przyzwyczaić i nauczyć. Siemaneczko wszystkim. Pozdrawiam.
Siemanko.